Cześć wszystkim, z tej strony Jankos i będzie to opis patcha 10.2. Jedyny problem, który tutaj nam wyniknął, jest taki, że po polsku tego patcha jeszcze nie ma, a po angielsku został już wydany. Sprawdzałem polskie strony <clears throat> League of Legends i tak dalej, i tak dalej i po prostu tego patcha nie ma. Jak zmienimy sobie tutaj numerek na 1, to ten patch się wyświetla, ten stary patch. Jak zmienimy sobie tutaj numerek na 2, to ten patch się jeszcze nie wyświetla. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może w trakcie nagrywania zmienimy i może się uda jeszcze złapać na polski patch, ale na razie zaczniemy od patcha po angielsku. <clears throat> No więc bez zbędnego przedłużania możemy sobie już tutaj zacząć. Patch 9.2 według Jankosa. Postacie Aphelios. Aphelios Basic Attack, czyli zwykły atak, Sniper Rifle, czyli tam snajperki, tak, Crescendum i Severum. Wszystkie te damage po prostu został obniżony. Tutaj o 5 i 0,1 bonus attack damage'a. Q cooldown również został powiększony o sekundę na pierwszym poziomie, ale o nawet 2 sekundy na poziomie dziewiątym. A jeżeli chodzi o czakramy, to również obrażenia na późniejszych poziomach zostały zmniejszone do 223% twoich obrażeń fizycznych i Severum, czyli ten taki lifesteal śmieszny, również został tu troszeczkę zmniejszony o 0,05 bonus attack damage. Nie są to duże zmiany. Ja tutaj w tle pozwolę refreshować. Nie są to duże zmiany, aczkolwiek są to jakieś zmiany. Myślę, że Aphelios jako tako, jako postać dalej będzie dość silny, chociaż wiadomo, że on się dość fajnie skaluje z właśnie obrażeniami fizycznymi, bo w końcu możesz sobie dodatkowo obrażenia fizyczne dodawać również co level, bo on skilli nie maksuje. No ciężko mi powiedzieć, no myślę, że Aphelios dalej będzie bardzo silny. W ogóle ten patch jest dość śmieszny, bo tak naprawdę nic się nie zmieniło. Ja myślałem, że patch 10.1 to był wielki żart, ale patch 10.2 przejmuje pałeczkę, to jest jeden wielki żart. Żadna postać z tych OP postaci typu Akali, typu jakaś tam Diana, typu jakiś tam Lee Sin i tak dalej, i tak dalej. Te postacie w ogóle nie są nerfione i nie rozumiem dlaczego i nie rozumiem, co Riot robi, no ale trudno się mówi. Draven. RK się teraz lepiej skaluje z fizycznymi obrażeniami. Było to 175 obrażeń, 375 na ostatnim poziomie i skalowało się 1.1 bonus attack damage'a. Teraz będzie się skalować lepiej, będzie się skalować więcej o 0,2 co level, czyli 1,3, 1,5 zależnie od poziomu R-ki, czyli nawet o 0,4 więcej na 16 poziomie. Myślę, że to są takie dość ciekawe buffy. Myślę, że Draven jako postać również nie jest jakiś super OP, ale jak się nafiduje, to może cię zone-shotować, a teraz jeszcze bardziej się może zone-shotować z tej R-ki, no i ewentualnie jakieś snajpy na całą mapę. A ciekawa sprawa, że ta RK odbiera tyle obrażeń, na przykład RK Seny, która odbiera trochę mniej, jeszcze daje tarczę i jest AOE Global Skillem, nie? Ciekawe, że Senna też żadnych nerfów nie dostała, mimo że jest grana cały czas wszędzie. No ale wiecie, tak wam trochę spoiluję, bo ja już sobie to przejrzałem.
Jinx teraz, jej pasywka aktywuje się, kiedy ona zabije, niszczy wieżę, niszczy turret, niszczy inhibitor lub zabija epickiego potworka typu smoczka lub na przykład Nashora, czyli teoretycznie Jinx łatwiej jest operować w takich sytuacjach, kiedy na przykład niszczysz turret i uciekasz, czy zabijasz smoka i uciekasz albo teamfightujesz, a nie tylko jest zależna od zabójstwa. Myślę, że to jest dość taka w porządku zmiana, bo jako tako Jinx to nie jest postać, która jest super grana, a to może jej trochę pomóc, szczególnie pozycjonować się lepiej w teamfightach, które się gdzieś tam zaczynają właśnie przy smoku i tak dalej. Szczególnie, że smoki teraz tak łatwo zabić i tak dużo się wokół smoków gra. Karma Q damage zwiększono o 10, W damage zwiększony również o 10. Są to bardzo niewielkie zmiany. Myślę, że te zmiany nie wpłyną aż tak na tą postać, żeby ona była grywalna. W sensie, no Karma jako tako teraz nie jest złą postacią i bardziej była chyba grana na topie niż grana na bocie. No i myślę, że tutaj się nic nie zmieni, te obrażenia raczej nie wpłyną, że wow, nagle Karma jest OP, no ale tak troszeczkę, troszeczkę łatwiej będzie się lane'ować Karmą, jest leciutko lepszy poke. Lulu armor zwiększony o 0,8, attack damage zwiększony o 0,7 i cooldown na Help Pix zmniejszono o 2 sekundy, czyli może narzucać tarczę albo zadawać obrażenia 2 sekundy szybciej. Myślę, że to są całkiem w porządku buffy na Lulu. Nie wiem, czy mamy jakichś fanatyków Lulu. Tutaj Lulu moim zdaniem dość nudna postać, ale jeżeli lubisz grać Lulu, czy to na midzie z dwójki ze swoim dżunglerem, czy to po prostu na supporcie z jakimś tam AD carry, to rzeczywiście ta Lulu no będzie się nią przyjemniej grać, tak? Szczególnie ta tarcza trochę częściej, jakaś tam Lulu Kog'Maw się kiedyś grało, to wiadomo, że ta tarcza się przydaje, ta tarcza długa nie jest, ale można ją częściej kastować. No i oczywiście jak ten Pix jest na twoim celu, to zadaje dodatkowe obrażenia z pasywki twojego przyjaciela. Nautilus, damage Q zmniejszony o 10 i o 30 na maksymalnym poziomie. Nautilusem na suporcie, z tego co wiem, się maksuje Q, dlatego też znerfili to troszeczkę Nautilusa na suporcie, nerfiąc jego obrażenia z Q. Myślę, że te nerfy nie są wystarczające. Myślę, że Nautilus dalej to będzie obrzydliwa postać, która nie ma counterplaya, jak kliknie ereczkę, ale przynajmniej będzie miała trochę mniej obrażeń jako support, co również jego obrażenia są tutaj z innej skilli, więc moim zdaniem to nie są duże nerfy. Qiyana, attack speed zredukowany. Było to 20% attack speedu z W, teraz będzie to 5 i będzie się skalowało do 25. Myślę, że dalej w dżungli będzie startować z W, ale myślę, że Qiyana w dżungli trochę, trochę ucierpi na tym. Zdecydowanie trochę ucierpi, bo bardzo, bardzo ciężko Będzie się dżunglowało Qiyaną. Zresztą Riot sam napisał, że oni chcą trochę Qiyanę z lasu usunąć i zamiast flex picka chcieliby, żeby ona była głównie grana na midzie, więc tak naprawdę to troszeczkę ją z dżungli usuwa, no bo ciężko się będzie farmić i myślę, że będzie grywalna, ale będzie po prostu dużo słabsza i clear też. No i clear traci 15% attack speeda, to nie jest mało, tak? Ale to też nie jest tak dużo, że się w ogóle nie będzie nią dało grać, chociaż już Qiyana teraz miała problemy z clearem, więc myślę, że to jeszcze bardziej sprawi, że będzie miała problem z clearem, a jeżeli grasz na midzie, to to nic nie zmienia. Sona, Self Movement Speed, czyli movement speed, który narzuca sobie, było to 10 do 14%, teraz to będzie 25% zawsze, czyli jak Sona używa pieśni Celerity, czyli tam jakiegoś movement speedu, szybkości poruszania się, to Sona będzie zdecydowanie troszeczkę szybsza, ale i sojusznicy dalej będą otrzymywać takie tam stare statystyki, bo ona będzie szybsza. I to jest nawet ciekawy buff, bo 25% to jest naprawdę tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nawet skalowanie jest lepsze, ale było to na przykład 10 na pierwszym poziomie, a z tego co wiem, to maksowałeś ostatnie, będzie zaraz 25, więc ona naprawdę będzie mogła się przyspieszyć. Q Thresha będzie bardziej widoczne teraz i E Thresha również będzie bardziej widoczne, szczególnie na skórce skinie Pulsefire Thresh, który moim zdaniem był dość OP, to była moim zdaniem dość OP <laughs> skórka, taka trochę pay to win, bo ciężko było widać skillshoty. Trundle 10% movement speeda dostaje na swoim W i 5% slowa na swoim Pillar of Ice. Nie wiem, czy to trolla przywróci jako grany pick, ale są to ciekawe buffy. Tutaj jest bugfix mana regenu Viktora, to nas nie interesuje. Ziggs więcej damage'a na Q o 10. Satchel Charge, czyli jego W, odpycha przeciwników w zasięgu, teraz będzie to 500 jednostek, wcześniej to było 400 jednostek, czyli lekkie, troszeczkę o 1 czwartą większe odepchnięcie. I Minefield, czyli pole minowe, slow większe o 10% również. Myślę, że to są ciekawe buffy na Ziggsa. Ziggs to jest moja taka go-to postać na midzie, bo dość przyjemnie się nim gra, no po prostu rzucasz bomby, a czujesz się jak... No rzucasz się bombami, tak, no jest ciekawie, a ma dobry push, teraz ten push jeszcze będzie lepszy, bo jego Q dostał leciutkiego buffa, też W i E również fajne takie jakby utility tutaj buffy, tak, nie dość, że odpychasz bardziej przeciwników, czy dopychasz do swojej drużyny, to jeszcze ten slow jest większy na mana fieldzie, więc minefieldzie, więc myślę, że to są dość ciekawe buffy do Ziggsa, które nie do końca może powodują, że będzie jakiś OP i w ogóle super grany, ale na pewno będzie trochę milej widziany jako postać w mecie.
Cloak of Agility, teraz przechodzimy do itemu. Cloak of Agility, Critical Strike zmniejszony o 5%, czyli za teraz 800 chyba golda dostajesz 20% crita, a nie 25% crita. Myślę, że jest to dość ciekawy buff, bo wiem, że na przykład ludzie tak robili, że kupowali dwie itemy pod crita, typu Infinity Edge i Essence Reaver, i potem kupowali dwa Cloaki of Agility za 1600 golda w sumie i mieli 100% crita i non-stop critowali. Teraz będzie to 90% crita, więc raczej też będą dużo critować, ale trochę mniej. Frozen Heart ma z 10 armora więcej. Myślę, że Frozen Heart jako taki tak nie jest w mecie prawie w ogóle. Znaczy daje fajną CDR-kę i fajny armor, ale to, że nie daje życia i za to daje manę i żadnych innych bonusowych statystyk, nie jest za fajne. Nie wiem, czy Frozen Heart powoduje teraz, że to będzie lepsze, czy nie, koszt ten sam. No myślę, że jak ktoś gra Poppy czasami pod tanka, to ewentualnie, ale tak to raczej Frozen Heart nie buduje jakiś Taric na supporcie. Stormrazor traci 5 obrażeń. I to tak naprawdę tyle. A Rift Herald, base stats zostały znerfione, czyli Rift Herald będzie miał mniej życia o jakieś chyba 750, o ile mnie matematyka nie myli, mniej życia na szóstym poziomie i 7, i nawet do 2000, 2250 życia mniej na 12 poziomie, czyli Rift Herald jako tako stanie się zdecydowanie bardziej squishy, będzie łatwiej go wziąć jako objective. Myślę, że to nie są potrzebne nerfy, bo myślę, że i tak bardzo szybko się biło Heralda i myślę, że był bardzo słaby Herald, bardzo słaby, jako że szybko się go zabijało, teraz będzie się go zabijać jeszcze szybciej, bo tak naprawdę jak Herald się zespawni w tej ósmej minucie, 8 minut, coś takiego się jakoś spawni 8 chyba 30 czy 8.00, to w tym momencie będzie miał 7000 życia, a miał 8200, będzie miał 7100, czyli 1100 życia szybciej się będzie go zabijać. I tak będzie musiał oczko bić, ale po prostu zdecydowanie szybciej będzie się go zabijać. Ileś tam bug fixów, teraz nie interesuje. I nowe skórki, które już były dostępne na Tournament Realm. Patch i teraz, co pozwolę sobie przypomnieć, ja nie gram Rengarem, więc to mnie nie interesuje, ale ten Olaf jest przekozak z tą Dianą. Miałem już okazję testować tego Olafa i z chromą, z fioletową chromą jest naprawdę tu fajny. Dragon Slayer Trundle oczywiście dostał skórkę, Trundle dostał buffa, bo dostał skórkę. O czym chciałem wspomnieć, moi drodzy? Chciałem wspomnieć, że ten patch 10.2 będzie grany w lidze LEC w drugim tygodniu, czyli nie w pierwszym tygodniu, w pierwszym tygodniu, czyli LEC startuje w ten piątek za 3 dni. Będziemy grać na patchu 10.1, a patch 10.2 wyjdzie w przyszłym tygodniu i do tego, jeżeli ciekawi Was Sett, Sett jest dobrą postacią na topie, Sett wyjdzie w lidze LEC również w drugim tygodniu, w pierwszym tygodniu Sett jeszcze będzie zbanowany. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, życzę miłego wieczoru, mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!